Wraca do życia przejście graniczne w Bobrownikach i w Kuźnicy, ale wszyscy liczymy na to, że wraca odbudowa tego obszaru związanego z gospodarką w całym naszym regionie, w województwie podlaskim. Myśmy być może już trochę zapomnieli, ale to rzeczywiście był bardzo ważny obszar związany z tym życiem gospodarczym naszego regionu. Podczas Forum Spójności pojawiło się sformułowanie, które po raz pierwszy użył prezydent Tadeusz Truskolaski, amp ekonomii. To znaczy gospodarka w województwie podlaskim opierała się na dwóch nogach. Jedna to rolnictwo i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, ale druga to jest handel, który jest właśnie tym handlem transgranicznym. I przecież nie chodzi tylko i wyłącznie o same przedsiębiorstwa. Tu jest wiele elementów, które tworzą jeden spójny system. To jest branża hotelowa, to jest branża gastronomiczna, to jest branża przewoźników. Wiele różnych elementów składa się na to, że ten obszar gospodarczy rzeczywiście w województwie podlaskim umierał. Od wczoraj go reanimujemy i wierzę, że w ciągu roku przywrócimy do pełnej sprawności. To jest naprawdę wielki dzień i wielki moment dla wszystkich przedsiębiorców różnych branż i tych bardzo małych, ale tych także dużych i bardzo dużych. No, jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, że spróbujemy, premier też wielokrotnie o tym mówił, to jest decyzja na razie na próbę, spróbujemy odbudować gospodarkę, ekonomię i przywrócić życie polskim, podlaskim przedsiębiorcom.